Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że prosty klip biurowy może być tak przydatny? W tym filmie pokażemy zaskakujące sposoby na przekształcenie klipów biurowych w praktyczne narzędzia do organizacji, rękodzieła, a nawet napraw domowych. Odkryjmy pełny potencjał tych codziennych przedmiotów. Gotowy na kreatywne wykorzystanie klipów biurowych? Zaczynajmy! Zdejmij sprężynę z klipu biurowego. Zrób otwory w uchwytach szczypiec i włóż sprężynę. Teraz narzędzie będzie się otwierać samo. Weź starą szczotkę i oddziel włosie. Wywierć otwór w uchwycie szczotki. Zrób również otwór w klipie biurowym. Przykręć klip biurowy do szczotki. Przymocuj gąbkę do klipu biurowego. Teraz masz narzędzie do nakładania bejcy na drewno lub innych prac malarskich. Użyj klipu biurowego jako stojaka na lutownicę wygodnie i bezpiecznie. Klip biurowy dobrze trzyma pensetę do lutowania małych części. Odetnij kawałek gumy z starej dętki rowerowej w rozmiarze klipu biurowego. Zrób w niej otwory i przełóż przez niemetalowe uchwyty klipu biurowego.
Teraz klip biurowy jest bezpieczny dla mocowania delikatnych przedmiotów. Weź uchwyt klipu biurowego, odetnij końce i włóż pętlę do lutownicy zamiast grota. Teraz można naprawiać plastik, delikatnie podgrzewając złącza. Odetnij uchwyt ze starego kanistra i przykręć do deski. Następnie przymocuj klipy biurowe po bokach. Włóż papier ścierny w klipy biurowe i masz wygodne narzędzie do szlifowania. Po prostu przymocuj latarkę do czapki za pomocą klipu biurowego i masz wygodne światło do pracy w ciemności. Przymocuj klipy biurowe do ściany za pomocą wkrętów i masz wygodne miejsce na przechowywanie śrubokrętów i innych narzędzi. Przymocuj klipy biurowe na krawędzi stołu i włóż w ich uchwyty śrubokręty lub inne narzędzia. Wygodne i szybkie przechowywanie pod ręką. Zaciśnij narzędzie w klipie biurowym i zawieś je za uchwyt na gwoździu na ścianie. Łatwy sposób przechowywania na widoku. Przymocuj klipy biurowe na krawędzi stołu i przełóż przez ich uchwyty kable, na przykład U S B. Teraz kable zawsze są na miejscu i się nie plączą. Użyj dwóch klipów biurowych jako nóżek do zdjęcia. Prosty sposób na postawienie go na stole.
Użyj uchwytu klipu biurowego jako podstawki pod lutownicę. Nałóż ją na metalową część i lutownica będzie wygodnie stała na stole. Nie możesz narysować prostej linii? Spróbuj zrobić prosty przyrząd. Przymocuj linijkę dwoma klipami biurowymi do deski. Teraz linijkę można łatwo przesuwać w uchwytach, rysując idealne proste linie. Przymocuj do uchwytów klipu biurowego dwie łyżki za pomocą taśmy i masz szczypce kuchenne. Idealne do wyjmowania jajek lub nakładania sałatek. Usuń włosie z pędzla i przykręć dwie metalowe nakrętki od butelek. Następnie przymocuj rybę do deski za pomocą klipu biurowego. Teraz czyszczenie ryby jest znacznie łatwiejsze. Przymocuj ołówek do miarki za pomocą klipu biurowego. Teraz zaznaczanie będzie znacznie łatwiejsze. Włóż jeden klip biurowy w drugi i masz wygodną podstawkę na telefon. To inna wersja podstawki na telefon z klipów biurowych. W ten sposób możesz zrobić uchwyt na telefon do samochodu.
Użyj klipu biurowego, aby zorganizować kable, na przykład U S B lub słuchawki. Koniec z plątaniną przewodów. Przymocuj klip biurowy do krawędzi szklanki lub pojemnika z kłębem nici i przełóż nić przez uchwyty. Teraz nić będzie równo się rozwijać i nie splącze się. Przyklej klip biurowy do pokrywki i użyj go jako podstawki pod gorący klej. Resztki kleju będą spływać do pokrywki. Nałóż klip biurowy na ostrze maszynki do golenia i teraz możesz ją bezpiecznie nosić w plecaku bez obawy o skaleczenia i uszkodzenia. Zwiń prawie pustą tubkę pasty do zębów i zamocuj ją klipem biurowym. Dzięki temu zużyjesz pastę do ostatniej kropli. Przyklej do klipu biurowego dwa patyczki po lodach. Teraz tym klipem wygodnie zamkniesz otwartą paczkę chipsów. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia wkrótce!